Dotarłem dzisiaj piątej rano do Alicante. Troszeczkę się sobie odpocząłem. Teraz idę na zakupy do pobliskiej Mercadony. Mieszkam sobie tutaj na tym zamkniętym osiedlu. Eee, przez Hiszpanię mi się jechało bardzo dobrze. Eee, elegancka trasa, a więc e, dużo lepiej niż e, z, przez Francję. Teraz muszę się troszeczkę urządzić. Będę szukał pracy. dziewiątego maja jestem umówiony w urzędzie miasta, w Departamencie do Spraw Imigrantów. Będę próbował sobie załatwić naukę języka hiszpańskiego. No i wziąłem wszystkie swoje świadectwa. Spróbuję sobie znaleźć tutaj pracę. Ponadto mam tu mieszkanko. Trzy pokoje osobne, z, osobną rzecz, z osobnymi łóżkami. Założyłem profil na Airbnb. Spróbuję to wynająć. Będę szukał każdej możliwości, żeby sobie zarobić jakieś tu pieniądze. Ponadto wziąłem narzędzia. Mam doświadczenie elektryczne, hydrauliczne, naprawiam drobne, robię drobne naprawy samochodów. Tu też spróbuję. I na bieżąco będę informował.